Mity.
Odstawiłam batony i ciastka. Ja już nie słodzę herbaty cukrem. Zastępuję go słodzikiem. Piję napoje tylko bez cukru. Żegnaj cukrze. Będziemy zawsze szczupłe i zdrowe.
Aha, ale to może nie wystarczyć.
Fakty.
Na początku przedstawiamy główną bohaterkę. Oto glukoza, cukier prosty występujący na przykład w winogronach. Sacharoza, czyli cukier w cukiernicy, to związek dwóch cukrów prostych, glukozy i fruktozy. W piwie ukrywa się maltoza, czyli para cząsteczek glukozy. Z innym cukrem prostym, galaktozą, glukoza związana jest w mleku. Glukoza tworzy także bardziej skomplikowane układy. Na przykład skrobia w bułkach, makaronie, ryżu, ziemniakach to łańcuchy przynajmniej 300 osobników. Glukoza może tworzyć łańcuchy proste albo rozgałęzione, czasem składające się z kilku tysięcy cząsteczek. A to, że w jakiejkolwiek postaci połkniemy zamaskowany cukier, i tak musi się ujawnić we krwi w postaci glukozy. A to, że nie musimy w ogóle jeść cukru, żeby cierpieć z powodu jego nadmiaru. To pierwszy ze słodkich paradoksów. Oczywiście glukoza najgroźniejsza jest w najbardziej ulubionej przez nas postaci pysznych batonów, ciasteczek, tortów i innych łakoci. Jest jej tam po prostu bardzo dużo i bardzo szybko przyswajana jest do krwioobiegu. Prawie natychmiast po zjedzeniu już tam jest. Ale nasz organizm wyłuskuje glukozę ze wszystkich kryjówek i zakamuflowanych związków. Tyle tylko, że robi to z różną prędkością. Układ trawienny czasem musi się długo namęczyć, by uwolniona z długich łańcuchów cząsteczka glukozy mogła śmignąć do naszych tętnic. Związany jest z tym kolejny paradoks. Im szybciej i im więcej cukru dostarczymy do krwi, tym szybciej nastąpi spadek jego zawartości i tym głębszy będzie jego niedobór.
Nic nie umiem, nic nie napiszę. Nie umiem, nic nie napiszę. Nic nie umiem. Nic nie umiem, nic nie napiszę.
Czyli jedząc na przykład batona, bardzo szybko zasypiemy organizm cukrem, ale równie błyskawicznie nastąpi jego gwałtowny niedobór, wywołując napady wilczego głodu i konieczność zjedzenia kolejnego posiłku. A gdy nie mamy czasu na coś porządnego, często sięgamy po następnego batona. W dodatku nawet w szczytowym punkcie zasłodzenia krwi nie osiągamy supersprawności. W obliczu nadmiaru pożywienia mózg staje się senny i trudno błysnąć wtedy intelektem. Gdy natomiast cukier znika, wpadamy w rozdrażnienie, trudno się skoncentrować, brak nam sił i tak dalej.
Gdy zamiast batona skrupiemy na przykład surową marchewkę, efekt jest zupełnie inny. Poziom cukru podnosi się powoli, bo trawimy ją dłużej, a uwolnienie glukozy zajmuje więcej czasu. Mniej trafia jej do krwi, a jej stężenie dłużej utrzymuje się na pożądanym poziomie i nie spada do aż tak niskiego stanu. Funkcjonujemy normalnie.
Już skończyłem, proszę pana.
Czyli najlepiej znaleźć takie smakołyki, z których nasz układ trawienny będzie wyciskał cukier powoli. Zamiast saszetki super ekspresowej, saszetkę super wolną. Szybkość, z jaką cukier zawarty w poszczególnych produktach trafia do krwi, określa indeks glikemiczny. Im wyższy indeks glikemiczny produktu, tym szybciej po jego spożyciu rośnie stężenie glukozy we krwi. No i na odwrót, niski indeks to powolne sączenie glukozy do krwi. Do pierwszej grupy należą białe pieczywo, słodycze, ciasta, białe makarony i, uwaga, uwaga, napoje, zwłaszcza te niezwykle popularne. Nie dość, że zawierają naprawdę góry cukru, to w dodatku jeszcze bardziej szkodliwego niż ten z cukiernicy.
W takim razie nie rozumiem, po co nam to serwują.
Oczywiście dla kasy, ponieważ syrop glukozowo-fruktozowy, zwany też syropem kukurydzianym, bo o nim mowa, jest tańszy i lepiej miesza się z innymi składnikami niż zwykły cukier. Producenci z radością pakują go do napojów i nie tylko. Można go znaleźć w cukierkach, żelkach, ciasteczkach i tak dalej, i tak dalej. Liczy się zysk.
Dlatego prawie wszyscy producenci zastępują cukier syropem glukozowo-fruktozowym.
Mimo że żaden inny składnik diety nie sprzyja otyłości tak jak fruktoza. Nawet małe ilości fruktozy nastawiają organizm na produkcję tłuszczu, szczególnie wokół narządów wewnętrznych. Ale to już producentów nie interesuje. Natomiast do drugiej grupy o niskim indeksie glikemicznym należą pieczywo ciemne i inne produkty zbożowe z pełnego przemiału, rośliny strączkowe, bogate w błonnik warzywa i owoce, produkty mleczne, chude mięso, drób i ryby. Szczególnie ważne są produkty zawierające błonnik, który spowalnia trawienie, skutecznie zmniejsza uczucie głodu, czyli jemy mniej, i spowalnia uwalnianie glukozy. Oto zestaw, który powinniśmy polubić, jeżeli zależy nam na zdrowiu i zgrabnej sylwetce.
Wiemy już, że gdy organizm zasypywany jest cukrem, pochodzącym na przykład z obżerania się białym pieczywem, pojawia się huśtawka nastrojów. Jest ona odzwierciedleniem znacznie poważniejszej burzy wewnątrz organizmu. Pojawienie się powodzi cukru jest sygnałem do wydzielania insuliny, również w monstrualnej ilości. Hormon ten ma za zadanie obniżyć poziom cukru we krwi, m.in. poprzez skierowanie glukozy do komórek, gdzie powinna zostać spalona i zamieniona na energię. Ale po pierwsze, organizm nie potrzebuje aż takiej ilości energii, zwłaszcza organizm tkwiący nieruchomo przed komputerem, więc cukier zostanie przerobiony na tłuszcz i w tej postaci zmagazynowany na później. Po drugie zaś, zalew insuliny wywołany inwazją cukru zakłóca równowagę hormonalną, a każdy hormon odpowiada za poprawne działanie organizmu na różnych frontach. Aby ją przywrócić, nasza machina może albo zmniejszyć wydzielanie pewnych hormonów, albo zwiększyć wydzielanie innych. I jedna, i druga reakcja jest szkodliwa, bo zakłóca prawidłowe działanie. Gdy na przykład ograniczona jest dawka hormonu wzrostu, szwankować zaczyna układ odpornościowy, mięśnie, tkanka chrzęstna, kości, tętnice i odnowa wszystkich tkanek. Długotrwały niedobór hormonu wzrostu kończy się chorobami degeneracyjnymi. Równoważenie powodzi insuliny skutkuje m.in. zmniejszeniem wydzielania hormonów płciowych, co ma ogromne znaczenie w okresie dojrzewania. Na przykład nastoletni chłopcy, nadmiernie otłuszczeni na skutek pożerania zbyt wielu węglowodanów, dojrzewają z oporami, z opóźnieniem.
Hej, mama.
Okazuje się, że wystarczy zmienić im dietę i doprowadzić do zrzucenia kilku kilogramów, by wszystko wróciło do normy. Jednak później cukier także wpływa na relacje damsko-męskie. I mimo że w dobrej wierze szczodrze obsypujemy naszych ukochanych przeróżnymi słodkościami, jest to wpływ zgubny. Zamiast produkcją hormonów płciowych, ciała zakochanych zajęte są wytwarzaniem insuliny, a krew w naczyniach obłożonych cholesterolem krąży ospale. Nic więc dziwnego, że z czasem bardziej zaczyna kręcić baton czy telenowela niż ukochany, ukochana. Insulina jest kluczem, który otwiera przed glukozą drzwi do komórek. Gdy tego klucza brak, w naczyniach krwionośnych kłębi się rój cząsteczek glukozy, a jednocześnie komórki cierpią głód, bo nie ma sposobu, by cukier dostał się do środka. Mózg, który wyjątkowo nie potrzebuje insuliny, by napchać się cukrem, wobec nadmiaru pożywienia zaczyna drzemać. Jak wiadomo, każdy sprzęt, sznurek, wiertarka, mikser czy samochód jest obliczony na określone obciążenie.
Jeśli staramy się z nich wycisnąć więcej niż można, często kończy się to wizytą w sklepie i zakupem nowego urządzenia. Jedząc więcej cukru niż nakazuje instrukcja obsługi, zajeżdżamy na śmierć wysepki Langerhansa w trzustce, które zmuszamy do nadprodukcji insuliny. Niestety nie ma sklepu, w którym moglibyśmy kupić nowe wysepki, a bez nich zanika wydzielanie insuliny. Nie ma kluczy do komórkowych drzwi. Zostajemy skazani na cukrzycę i życie ze strzykawką. Bez dostawy insuliny z zewnątrz nie nakarmimy naszych komórek. Ale częściej dochodzi do innego przypadku. Klucz, czyli insulina, jest, nawet w nadmiarze, ale w komórkowych drzwiach zniszczono zamki. Efekt podobny. W naczyniach krwionośnych kłębi się tłum glukozy, a jednocześnie komórki cierpią głód, bo nie ma sposobu, by cukier dostał się do środka. A kto zniszczył zamki? My sami! Hodując opasłe brzuchy, czyli spożywając wszystkiego za dużo. Z cukrem ukrywającym się pod różnymi postaciami na czele. Otyłość brzuszna powoduje oporność na insulinę, czyli właśnie uszkodzenie zamków do insulinowego klucza. Jest to jeden z rodzajów cukrzycy typu 2. Glukoza bez celu szwendająca się po organizmie, bo jej nadmiaru nie był w stanie wykorzystać, prawdopodobnie z nudów staje się niezwykle towarzyska. Jej cząsteczki chętnie zawierają znajomości z innymi substancjami i łatwo się z nimi łączą. Ale niektóre związki są wysoce toksyczne. Białko. W naszym organizmie jest mnóstwo rodzajów białek, a każdy z nich pełni niezwykle ważne funkcje, dzięki którym cała ta skomplikowana maszyna sprawnie działa. Pod wpływem słodkiej towarzyszki zamienia się w wandala. Białko nie dość, że porzuca dotychczasowe zajęcia, nie dość, że sieje zamęt i zniszczenie, to do tego wymyka się spod kontroli hormonów. Nie ma sposobu, by takiego chuligana obezwładnić. Jeśli sobie wyobrazimy, że w każdym organie ciała pojawiają się coraz liczniejsze bandy takich zdegradowanych białek, łatwiej będzie nam zrozumieć, dlaczego cukier niszczy różne narządy. Glukoza jest mało wybredna, prawie z każdym może się związać. Z tłuszczami tworzy brejowate związki oblepiające naczynia krwionośne. Z zapchanym zlewem możemy sobie poradzić. Udrożnienie naszego systemu hydraulicznego jest bardziej kłopotliwe, a czasem już niemożliwe. I jeszcze jeden paradoks. Im więcej pochłaniamy glukozy, tym większe mamy kłopoty, żeby ją przyswoić. Cukier wymiata z naszych organizmów witaminy z grupy B i niektóre makro- i mikroelementy, jak na przykład wapń, pobierany z naszych kości, sód, potas, magnez, chrom i cynk. A bez nich niemożliwe jest przyswajanie kolejnych ładunków cukru.
Pojawiają się kłopoty trawienne, no i różne dolegliwości związane z niedoborem wymiecionych składników, na przykład próchnica i osłabienie wszystkich kości, zakłócenie przewodzenia impulsów nerwowych, skurcze, drgawki, arytmia serca, kłopoty z przyswajaniem białka, nadmierna produkcja tłuszczu. Wyliczanie wszystkich narządów organizmu, które są niszczone przez nadmiar cukru, zajęłoby zbyt dużo czasu i byłoby po prostu niestrawne. Dlatego łatwiej wyliczyć te organy, których cukier nie zabija. Otóż takich organów nie ma. Dlatego cukier może być idealną trucizną, narzędziem zbrodni doskonałej. Legendarna trucicielka Lukrecja Borgia zamiast arszenikiem powinna posługiwać się cukrem. Ofiara nie ma pojęcia, że jest podtruwana, a wynika to z ostatniego słodkiego paradoksu. Gdy glukozy w organizmie zaczyna brakować, pojawiają się sygnały alarmowe, które informują nas o konieczności dostawy. Po prostu jesteśmy głodni. A można temu zaradzić w jeden prosty sposób.
Lukrecjo słodziutka, dlaczego kazałaś mi tak długo czekać? Jeszcze trochę, a zjadłbym własne paznokcie.
Kochany, przygotowałam ci coś specjalnego.
O, jesteś cudowna.
Gdy natomiast cukru jest za dużo, nie pojawia się żadne ostrzeżenie. Chociaż ofiara zamienia się w worek cukru, może o tym nie wiedzieć nawet przez długie lata. A w tym czasie kolejne urządzenia jego machiny cukier niepostrzeżenie zamienia w złom. Ofiara jest nawet wdzięczna za kolejne porcje trucizny i z niecierpliwością na nie oczekuje, bo cukier w dodatku uzależnia. Słodkie łakocie dostarczają bowiem ogromnej przyjemności.
Co, kochanie, nie słyszę.
Czysta rozkosz.
Nadmiar cukru wyniszcza cały organizm, zabija go, ale powoli i bez śladów mogących wzbudzić jakiekolwiek podejrzenia.
Pani Lukrecjo, trzeba podać cukier dla wzmocnienia.
Jest to zbrodnia tak doskonała, że nawet trucicielka nie zdaje sobie z niej sprawy.
Odszedł biedaczek.
Dlatego z cukrem nie ma żartów. Lepiej ograniczyć jego dostawy do minimum, usuwając z diety produkty o wysokim indeksie glikemicznym. Pamiętaj, cukier znajduje się nie tylko w cukrze. No i ruszać się, ruszać i jeszcze raz ruszać, aby nie dopuścić do gromadzenia się nadmiaru energii w formie tłuszczu. No, chyba że i ty chcesz paść ofiarą zbrodni doskonałej.
Chcesz wiedzieć więcej? Zajrzyj na www.aktywniepozdrowie.pl.